Witam Was serdecznie, chwała Panu Bogu, witam Was na kanale Jahwe Pamięta, z tej strony Zachariasz. Następnie chcę Was pobłogosławić w imieniu Pana naszego Boga Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego. Ja dzisiaj się odezwę do kilku spraw ogólnie, tego, co się dzieje, co przychodzi, co nadchodzi i tego, co robiłem dotychczas u mnie na kanale, bo jak zauważyliście, ja wrzucam filmy o tematyce chrześcijańskiej, na temat Biblii, na temat różnych rzeczy, które też się działy w Kościele katolickim, co tam się dzieje, się wyprawia. Na razie już tego nie będę wrzucał, jak coś to będę wrzucał po prostu jakieś inne filmy. I pewna osoba do mnie napisała, że filmy są ładne, piękne, spoko i tylko że mam jakieś linki, bo mam dodawać linki, skąd mam te filmy, bo od osób, które ja to biorę, bo to nie są moje filmy, te osoby nie nabijam im wyświetleń w ten sposób. Ale ja się zapytam was jedną rzecz, nie? O takie coś. Czy my to robimy dla jakichś wyświetleń? Czy my to robimy, czy po prostu my to robimy dla służby Bożej, dla chwały naszego kochanego Pana Boga, Stwórcy wszystkiego? Czy robimy to po to, aby ludzie się nawracali? Bo ja na przykład nie mam problemu z tym, żeby ktokolwiek wziął mój film, który ja nagrałem, skopiował go sobie, wsadził go do siebie na kanał i jeżeli to jest w ramach ewangelizacji oczywiście, nawracania ludzi. Ja nie mam z tym żadnego problemu, więc o co tutaj chodzi w ogóle? My mamy teraz podawać linki, skąd to jest. Przecież tu chodzi o to, żeby się ludzie nawracali, prawda? Żeby poznali prawdę, a prawda ich wyzwoli. Żeby otworzyli oczy, żeby szli za Panem Jezusem Chrystusem. A nie o jakieś wyświetlenia, bo mi w ogóle na żadnych wyświetleniach nie zależy. Ja nawet nie mam ich za dużo i nie zależy mi na tym. Mi zależy chociażby, żeby ta prawda dotarła, tak jak już mówiłem w innych filmach, do jednej osoby. Do jednej osoby, żeby się chociaż jedna osoba nawróciła. Więc ja mam podawać źródła, filmy, skąd te filmy są ściągane na temat tych dokumentów lub tego wszystkiego, od kogo to jest. Znalazłem, obejrzałem to po prostu na YouTube, ściągnąłem to, bo mówię o dobry film na przykład, nie? O bardzo, to jest bardzo dobre, niech ludzie patrzą, niech się nawracają. Jeśli ktoś widzi coś takiego na przykład w moich filmach, niech to stawia, udostępnia, ja z tym nie mam problemu, bo mi nie, jak już mówiłem, mi nie zależy na żadnych wyświetleniach, na żadnych nie wiem czym. Nie zależy mi na tym. Nie po to to robię. Nie robię to dla własnego poklasku. Ja to robię tylko i wyłącznie dla chwały Bożej, dla chwały naszego kochanego Stwórcy, dla chwały Pana Jezusa Chrystusa. Aby jak najwięcej ludzi się nawracało. Bo czas jest bliski, koniec jest tuż, tuż i nawracajcie się ludzie, bo przybliżyło się Królestwo Boże.
Jak wiecie, żyjemy w czasach ostatecznych. Zrobiłem już o tym kilka filmów, jak i od nas, osoby od nas ze Zgromadzenia, ze Stowarzyszenia Polskich Zborów Biblijnych mówią i nawołują o tym samym, szczególnie na kanale Ewangelizuj Biblijnie. Jeżeli chcecie, to sobie wejdźcie, tam jest proroctwa, są takie no niesamowite, które są wykładane. Pastor Artur Jankowski raz z pastorem Rafałem Słomą lub z pastorem Marcelem. W wspaniały sposób to wszystko odkrywają biblijnie, tak jak to powinno być i wygląda. I to, co właśnie widzimy, to, co się dzieje na tym świecie. I my tego nie <laughs> robimy dla jakiegoś poklasku, tylko po to, żeby się ludzie nawracali. Nie robimy to również tego, żeby kogoś straszyć, tylko po to, żeby się ludzie nawracali. Otwieramy ludziom oczy. Ja robię to w taki sposób, ktoś robi na innym kanale to w taki sposób, ktoś robi to jeszcze w inny sposób. Ale to wszystko chodzi tylko o to, aby się ludzie nawracali, a nie jak mi ktoś napisał, żeby komuś wyświetlenia ja mam teraz nabijać. No, czy na tym to polega? Uważam, że nie. My mamy wydawać dobre owoce. I w ten sposób, jak ja od kogoś wziąłem, widziałem, że to jest dobry owoc, wziąłem to, wrzuciłem to do siebie na kanale, ten owoc się mnoży. I ktoś może znowu wziąć ode mnie z kanału i przekazywać to dalej, i przekazywać to dalej. I plony rosną, rozumiecie? Jeden wydaje plon 30-krotny, 60-krotny, inny 100-krotny, prawda? Więc w ten sposób ktoś, kto nagrał ten film i jest wspaniały ten film, to jeżeli ja korzystam z tego, to wydaje właśnie taki większy plon. Wydaje owoc, dobry owoc, prawda? A nie, że teraz on ma wyświetlenia mieć, czy ja mam mieć wyświetlenia i na tym to polega. I szukać swojej chwały. My mamy szukać chwały Bożej, a nie swojej. My jesteśmy pracownikami Bożymi. Kim my jesteśmy? My jesteśmy nikim tak naprawdę. Jesteśmy tylko naczyniem w rękach Pana do ewangelizacji, do łowienia ludzkich dusz na sieci. I tak to wygląda. I jeżeli ktoś nie chce, no to niech nie ogląda tego i tyle, nie? A jeżeli ktoś tam ma jakieś do tego jakieś obiekcje, no to wybaczcie, no my nie robimy, darmo dostaliśmy, darmo dawajcie. Tak to wygląda. Darmo dostaliście, darmo dawajcie, darmo to przekazujcie. I ja w ten sposób właśnie to robię i to czynię. I uważam, że te inne właśnie skąd czerpałem te filmy, które pobierałem i udostępniałem u mnie na kanale, to te osoby, tym osobom na pewno na tym samym zależało. Po to, żeby się ktoś nawracał, żeby ktoś udostępniał te filmy, a nie teraz, nie wiem, jakieś źródła, jakiś ten, żeby komuś wyświetlenia nabijać i nie wiem co tam jeszcze i co. Przecież nikt tego nie robi dla pieniędzy. Nikt, nikt. To wszystko robimy tylko, jak już powiedziałem, na chwałę naszego kochanego Ojca, Stwórcy, który jest w niebie i po to, żeby się ludzie nawracali. I na razie już nie będę też wrzucał żadnych filmów na temat Kościoła rzymskokatolickiego, bo kto to widzi, to ten, kto miał zakryte oczy i kto chce poznać prawdę, ten pozna tą prawdę, ta kurtyna upadnie, jak ten, kto idzie, ma zatwardziałe serce, zatwardziały kark i nie widzi tego wszystkiego, mimo tego, co tam było udowodnione, no to już jest, to ja w tej sprawie nic nie zrobię, tak już będzie, nie?
I to wszystko już zależy tylko od naszego kochanego Pana Boga, czy taka osoba też w ogóle, czy od tej osoby, czy się ukorzy, czy Pan Bóg mu przemieni jego serce tej osobie. I tak to wygląda. Jeżeli ktoś nie chce poznać prawdy, to będzie tkwił w kłamstwie cały czas i będzie tak czynił, będzie za tym podążał i nie zejdzie z takiej ścieżki. No wiadomo, że wąska jest droga, przez którą się ludzie dostają do Królestwa Niebieskiego, a szeroka jest droga, tą, którą idą na zatracenie. Wszystko, prawie, prawie wszystko na tym świecie jest zwiedzenie. Wy musicie wiedzieć, że świat należy do władcy tego świata przez małe W, do szatana. On tym wszystkim kontroluje, co się dzieje. Jak wy zrozumiecie, że religie, polityka i nauka i to wszystko jest, wszystko co widzicie jest kontrolowane przez szatana. Jak to do was dotrze, to będziecie uwolnieni, rozumiecie? Musicie sobie zdać z tego sprawę. Wszystko należy do szatana. Nawet święta. Święta, które są wprowadzone właśnie przez jakieś, który wprowadził na przykład Kościół Rzymu. To są święta z pogańskich tradycji. Rozumiecie? Boże Narodzenie to jest to święto kult Mitry, kult Słońca. Teraz właśnie to święto, które się zbliża, Halloween, to nie jest żadne święto albo święto zmarłych. My nie mamy czcić zmarłych. My mamy czcić, jak my możemy czcić zmarłych, modlić się do nich? Przecież oni tego nie słyszą. Jest opisany również w przypowieściach Salomonach, czy to jest w księdze Koheleta, to jest też Salomonem pisał, że zmarli nic nie widzą, nie słyszą, co się dzieje tutaj na ziemi, pod słońcem. Nie mają w niczym udziału, w miłości i tak dalej. Nie mają w niczym, tak jest opisane. Więc jak możecie się do nich modlić? Pan Bóg wysyła, są tylko dwie drogi. Jest droga do piekła, jest droga do raju. I po śmierci te osoby was nie słyszą, waszych modlitw. Nie wymodlicie nikogo, nie ma żadnego czyśćca. I nie wymodlicie nikogo, nie przekupicie Pana Boga, żeby ktoś poszedł do raju. Jest to niemożliwe. Modlić się mamy tutaj za żywych. I tu są święci, tutaj żyjemy święci, którzy przyjęli naszego kochanego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Mamy się modlić właśnie za osoby tutaj, za wszystkich świętych, którzy są tutaj, a nie wszyscy święci, których wy tam sobie, nie wiem, ubzduraliście. Skąd wy wiecie, co te osoby robiły w życiu? Że one są święte? Bo ktoś ich wyprowadził na ołtarz? Jaki ołtarz? Ołtarze nie istnieją, zostały zniesione. Wraz z dziełem krzyża doskonałym, który złożył nasz Zbawiciel kochany Jezus Chrystus. Na krzyżu przelał za nas krew. Jest to ofiara doskonała, nie potrzebujemy żadnych ofiar już. Jak możecie? Wy chcecie przekupić Pana Boga? No jak? Czym? I to święto teraz, co nadchodzi, święto zmarłych, idźcie na te groby, posprzątajcie te groby, ale nie módlcie się tam do nikogo, bo nikogo tam nie ma, nikt was nie słyszy. Rozumiecie? Tak to właśnie wygląda, a nie, że wy się modlicie do osób, które w ogóle was nie, tak jak powiedziałem, no nie słyszą was.
Do tego przychodzi właśnie to święto, Halloween. To jest wariactwo totalne, demoniczne święto, które już tam w czasach średniowiecza, czy nie wiem, w jakiś tam zaczęli to robić, przebierać się, kult demona, szatana, śmierci. Rozumiecie? I zobaczcie, jak szatan oszukał świat. I oni z tego robią radość, się bawią, dzieci przebierają, ludzie w jakieś stwory, w jakieś duchy, jakieś, nie wiem, potwory i tak dalej. Przychodzą cukierek albo psikus. Jest to kult szatana, żywy kult szatana. Bóg nie ma z tym zupełnie nic wspólnego. Jest to czczenie diabła. Ja wam przeczytam coś z objawienia, z pierwszego listu Jana 1:5. A mianowicie Nowina, którą usłyszeliśmy od Niego i którą wam głosimy, jest taka. Bóg jest światłością, a nie ma w Nim żadnej ciemności. Bóg jest światłością, nie ma w Nim żadnej ciemności. Więc jak wy możecie propagować takie rzeczy? Rozumiecie? Jeżeli mówimy, że mamy z Nim współuczestnictwo, a chodzimy w ciemności, kłamiemy i nie postępujemy zgodnie z prawdą. Skoro ktoś mówi, wy mówicie, że jesteście... Ja się zwracam do tych ludzi, którzy żyją w różnych denominacjach i propagujecie te święta i mówicie, że chodzicie z Bogiem w światłości, rozumiecie? A chodzicie, obchodzicie takie święta ciemności, bo to jest święto ciemności. Święto kultu zmarłych, święto diabła, rozumiecie? To kłamiecie, jeżeli w tym chodzicie, w tej ciemności, to kłamiecie, nie postępujecie zgodnie z prawdą, tak jak jest tutaj opisane. Jeżeli zaś chodzimy w światłości, tak jak On sam trwa w światłości, wtedy mamy jedni z drugim współuczestnictwo, a krew Jezusa, Syna Jego, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Więc chodźcie w tej światłości, bo wtedy macie z Panem Bogiem współuczestnictwo, tak jak tu jest opisane. A krew naszego Zbawiciela, kochanego Pana Jezusa Chrystusa, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Więc nie chodźcie w tej ciemności, nie propagujcie świąt ciemności, nie czcicie szatana, kultu szatana i tego wszystkiego, co jest w ogóle przez te dni, które nadchodzą, kiedy jest Halloween 31, później jest jakieś święto zmarłych. Jak może być święto zmarłych? My mamy chwalić Boga tylko i wyłącznie. Jak Pan Jezus zmartwychwstał, rozumiecie? Zmartwychwstanie, Jezus żyje, a my tutaj zmarłych jakieś, święto zmarłych czcimy. No co to w ogóle ma być? Pan Jezus ewidentnie powiedział, jakie święto, co mamy robić na pamiątkę. Obchodzić, łamać się chlebem, prawda, na jego pamiątkę, na pamiątkę śmierci. Jezus zmartwychwstał, żyje, alleluja. I my mamy oczekiwać tego samego, tej obietnicy, tej nadziei, że i my również zmartwychwstaniemy, będziemy mieli przemienione ciała. Niedługo niektórzy zostaną pochwyceni. Żyjemy w czasach końca, jak wiecie.
A nie jakiś Halloween. Jeszcze dzieci do tego namawiać. Przebierać. Iść za kultem diabła. I te wszystkie inne też katolickie święta, które Kościół Rzymu wprowadził, ludzie za tym idą, a nie ma w tym w ogóle Boga. Jakbyście się sami usiedli, wpisali w Google, skąd te wszystkie święta pochodzą, to jest wszystko zostało przemienione z świąt pogańskich. I wstawione, a to niby święto tego, a to niby święto tego, a to niby Boże Narodzenie, 25 grudzień, a to w ogóle kogo innego święto jest, a to niby tamtego święto, a to co... Nie ma z tym nic wspólnego. I Pan Bóg właśnie mówił księdze Amosa, nienawidzę waszych świąt i nienawidzę waszych uroczystości świątecznych. Święta mamy obchodzić tylko Boże, które są ustawą wieczną. Są to święta we wiosnę, jak i jesienią. Niedawno się zakończyły. Tak to właśnie wygląda. Boże święta, prawdziwe, które Bóg ustanowił, a nie człowiek. Bóg mówi jedno, człowiek robi drugie. Do tego jeszcze kult, straszny kult szatana. Halloween. No, nie chodźcie, proszę was, w ciemności. Obudźcie się, ocknijcie się, ludzie. Żyjemy w czasach końca ostatecznych. Niedługo Pan Jezus wraca. Będzie pochwycenie. Zacznie się rządzenie bestii. Straszne rzeczy będą na ziemi się działy. Jakbyście poglądali niezależne media. Nie to, co wam pokazują w jakiejś tam telewizji, bo wam prawdy nigdy na ten temat nie powiedzą. Niezależne media na świecie. Możecie znaleźć takie kanały na YouTube, gdziekolwiek tam. Sobie, jak będziecie chcieli sobie poszukać, to zobaczycie, do czego się świat przygotowuje. Co się niedługo będzie rozgrywało tutaj. A wy tego nie zauważacie. I tak jak było, jak jest powiedziane, jak było za dni Noego, jedli, pili, żenili się, za mąż wychodzili, a drzwi do arki się zamknęły i spadł deszcz, nastał potop. Nawet ludzie nie zauważyli tego. Nie spostrzegli się, że coś takiego nadchodzi. Więc przestańcie, przestańcie czcić to i obchodzić, co do Boga nie należy. Nie idźcie za tym światem. Zejdźcie z tego toru. Idźcie pod prąd. Nawróćcie się, ludzie. Pokutujcie. Bo to jest bardzo, bardzo ważne. Tu was nikt nie straszy, tylko was ostrzegam. Jak i całe nasze zgromadzenie was ostrzega. Abyście się nawracali, pojednali się z Bogiem, porzucili wasze stare namioty, serca te odmienili, żeby Pan Bóg wam odmienił te wasze serca. Abyście wyszli z tego świata całego, to co się dzieje.
Przestali wierzyć ludziom, tylko zaczęli czytać Słowo Boże i ufać Bogu. Bo tam jest cała prawda opisana w Słowie Bożym. Cała prawda. A przez to, że ludzie nie czytają i żyją sobie tokiem życia, takim jakim sobie żyją, to nawet się nie spostrzegą, co przychodzi, co nadchodzi i tak się dzieje. Odejdźcie od tego, odrzućcie to wszystko. Nawracajcie się, ludzie. My was bardzo prosimy, bo tu jest walka o waszą wieczność. Pan Jezus jest teraz tą arką. Przyjmijcie Go do swojego życia, do swojego serca. Rozumiecie? I On was uratuje. Odrzućcie całe stare życie i ten cały syf, który wam narzucają. Czy to media, czy to religie, czy to inni ludzie, a wy to wchłaniacie, idziecie za tym. I nie widzicie sami, nie potraficie rozeznać, co jest dobre, a co złe. A co gorsze jest jeszcze, jak niektórzy ludzie właśnie dobro nazywają złem, a zło nazywają dobrem. No biada takim ludziom, nie? Biada jest napisane, nie? W Słowie Bożym. Biada tym, co zło nazywają dobrem, a dobro nazywają zło. I jest tak, dzieje się tak. Dzieje się tak na świecie. Na przykład dobrem mówią, że jest jakieś LGBT. Dobrem jest to, żeby chłopiec się teraz nazywał, mówi, że jest dziewczynką i chce się zamienić na niego. To jest dobrem. Dobrem jest, nazywa się to, żeby usuwać dzieci. Usuwać, samo to słowo, usuwać. A jest to proste mordowanie dzieci. Dobrem jest to, żeby się przebierać w jakieś i propagować czcić szatana w jakimś Halloween. To jest dobrem nazywane, rozumiecie? Dobrem jest to, żeby eutanazję ktoś sobie wziął, samobójstwo i buch, do piekła. Automatycznie. Ludzie, wy sobie nawet z tego sprawy nie zdajecie. A jeśli ktoś coś mówi przeciwko temu, to mówiłem chyba w poprzednim filmie, ktoś zaczyna mówić prawdę, to jest, nawet ktoś mówi o wartościach chrześcijańskich i tak dalej, to jest wszystko na odwrót mówione, jest atakowana taka osoba. Że co, mowa nienawiści, jak ty nienawidzisz, wolność, tuż, tego wszystkiego. Dobrem jest teraz homoseksualizm, pary homoseksualne. To jest nazywane dobre, a jest to w ogóle, jest to Sodoma i Gomora. I tak, i to się dzieje, jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Jedli, pili, żenili się i nawracajcie się, ludzie, naprawdę.
Jak myślicie, z jakiego powodu została zniszczona Sodoma i Gomora? A właśnie z takich właśnie powodów jak homoseksualizm i to wszystko inne, co jest obrzydliwe w oczach naszego kochanego Pana Boga, Stwórcy, Stwórcy każdego. Przyłączcie się do Bożego ludu, odłączcie się od tego świata. Stańcie się dziećmi Bożymi. Pan was przyjmie. Po prostu ukoście się przed Nim. Wyznajcie Mu swoje grzechy, a Pan was na pewno przyjmie. Bóg jest Bogiem miłosiernym. Jest Bogiem dobrym, wspaniałym. Ale jest również gniewnym Bogiem i nie gniewa się długo, jeśli ktoś się odwróci od złego i powróci do Niego. On czeka. On czeka z otwartymi ramionami. Ale jeśli ktoś go odrzuca, no to jak on ma być przy takiej osobie i błogosławić? A niedługo przyjdzie tutaj, bo już jest dosyć. Pan Bóg już dłużej nie będzie zwlekał. To jest opisane w Słowie Bożym. Już jest tuż, tuż. Tuż, tuż, to jest teraz. Tak jak mówiłem, ta wskazówka na zegarze już jest tuż, tuż. To już jest koniec. Żyjemy w samej końcówce. I od ciebie, człowieku, zależy, gdzie ty będziesz w tym momencie. Jak skończysz. Bo ludzie sobie tak siedzą, żyją i myślą o tym całym życiu doczesnym, patrzą na to wszystko, na te znaki, a nic się nie będzie działo, gdzie, co z przyjściem Pana Jezusa, tylko tak mówią, tylko tak mówią. I przecież tak było, jest, będzie, nic się nie zmieniło na tym świecie. A właśnie to jest nawet i opisane w Słowie Bożym, że ludzie będą tak myśleli. I wtedy przyjdzie i pojawi się jak błyskawica od wschodu do zachodu. Tak by i przyjdzie Syn Człowieczy, prawda? Bądźcie cały czas gotowi na powrót naszego kochanego Pana Jezusa Chrystusa. Czuwajcie, jak Pan Jezus powiedział, czuwajcie cały czas. Módlcie się, trwajcie, nieustannie trwajcie w modlitwie, uświęcajcie się. I odrzućcie cały ten świat. Wyjdźcie z niego. No taka jest prawda, no. Ale to już od was zależy. Tu was nikt nie straszy. Ja was tylko nawołuję, abyście się nawrócili i uratowali siebie. Uratowali swoje dusze na całą wieczność. No taka jest prawda. To wszystko, co chciałem w tym temacie wam powiedzieć. I od was to, tak jak powiedziałem, od was to wszystko zależy. Ja tylko wam przekazuję słowo, bo ja czytam Słowo Boże, żyję z Bogiem, modlę się cały czas i widzę te znaki, tak jak u nas w zgromadzeniu, my wszyscy widzimy, co się dzieje. No świat zwariował, nie oszukujmy się, nie? Świat totalnie zwariował. I tak jest opisane w Słowie Bożym, nie? Również, że w dniach ostatecznym ludzie będą tacy, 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 niemiłosierni. To jest wszystko opisane w Słowie Bożym, prawda? I jeśli ktoś nie wierzy, to niech sobie wejdzie do Słowa Bożego, niech sobie sam otworzy. Gorąco do tego zachęcam, poczyta. Tam to jest wszystko, to zostało wszystko przepowiedziane tysiące lat temu. To, co się będzie działo teraz i to się dzieje.
To się dzieje. Tylko już naprawdę ignoranci, typowi ignoranci, którzy mówią, że żyją w Chrystusie, a w ogóle nie żyją i robią wszystko na odwrót. To są ignoranci właśnie. Jeszcze mówią, gdzie pokój, nic się nie będzie działo. A co jest w Słowie Bożym opisane? Ci, co właśnie będą mówili, że jest pokój, że nic się nie będzie działo, na tych właśnie spadnie zagłada i zguba. Prawda? I są to fałszywi prorocy. Otwórzcie oczy, nawróćcie się, póki jeszcze jest czas, póki jeszcze możecie, do naszego kochanego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. On tylko czeka. Zaproście Go do swojego życia. Ustanówcie Go swoim Panem, Bogiem i Królem nad waszym życiem. Wyznajcie Mu swoje grzechy. Przeproście Go za swoje grzechy. Pokutujcie i wszystko będzie dobrze. Trzymajcie się Jezusa i wszystko będzie dobrze. Pamiętajcie, tylko Jezus i nikt inny. Z Panem Bogiem.